Tutaj na slajdzie przygotowałem dziesięć takich y, najpopularniejszych y, rzeczy, które mogą mieć wpływ na wysoki współczynnik odrzuceń na naszej strony, stronie internetowej bądź blogu. Y, teraz omówię każdy z tych podpunktów y, w takim dosyć dużym uproszczeniu i skrócie. Y, Pierwszym podpunktem jest okienko pop-up, czyli użytkownik, który wchodzi na naszą stronę internetową, może nie życzyć sobie y, czegoś takiego jak właśnie okienko, które wyskakuje mu na pierwszym planie i które wymusza na nim jakąś czynność. Najczęściej jest to zapis właśnie na, na, zapis na, na newsletter bądź y, listę adresową. Często takie okienka zacinają y, ładowanie się strony internetowej bądź y, jeszcze co gorsza mogą mieć y, na przykład w tym okienku wideo, które ma włączoną funkcję autoplay, czyli włącza się bez ingerencji użytkownika. Drugim punktem jest wygląd strony internetowej, czyli po prostu użytkownik po wejściu na stronę internetową w ciągu kilku sekund decyduje o tym, czy zostanie na niej, czy nie. Jeżeli strona jest brzydka, często zdarza się tak, że właściciele stron internetowych nie sprawdzają wyglądu strony w różnych rozdzielczościach i na przykład jeżeli ktoś, kto robi stronę internetową w mniejszej rozdzielczości, u niego ta strona wygląda dobrze, natomiast gdy wejdzie na nią ktoś, kto używa dużo większej rozdzielczości, po prostu ta strona się rozlewa, jest nieładna i to też może spowodować to, że użytkownik od razu wyjdzie z naszej strony, podnosząc współczynnik odrzuceń. Kolejnym tutaj punktem jest projekt strony, ponieważ gdy użytkownik wchodzi na naszą stronę, on w ciągu kilku sekund musi, musi dowiedzieć się, o czym jest ta strona. W tym właśnie pomaga tytuł strony, krótki opis zaraz pod tytułem oraz ogólny wygląd, czyli właśnie ten projekt strony. Jeżeli ktoś wchodzi na naszą stronę internetową, on musi w ciągu kilku sekund dowiedzieć się, co tutaj może znaleźć, o czym jest ta strona, najlepiej jeszcze, żeby mógł sprawdzić, kto tą stronę prowadzi. W przeciwnym razie właśnie może bardzo szybko ją opuścić. Czwartym punktem jest nawigacja, czyli powiedzmy sobie, że użytkownik wchodzi na naszą stronę internetową, został zainteresowany głównym artykułem, czyli miejscem właśnie, przez które trafił na stronę internetową lub bloga. Czyta cały artykuł i po prostu zjeżdża scrollem na sam dół artykułu i na, i na zakończenie artykułu nie ma żadnej innej opcji, żeby przejść gdzie indziej. Tutaj blogerzy właśnie bardzo często używają funkcji podobne wpisy, tak żeby zaraz na końcu artykułu wyświetliło się pięć kolejnych artykułów, które może przeczytać dana osoba. Powiedzmy, że standardowy blog jest zbudowany tak, że na środku jest dany wpis, a z lewej lub z prawej strony w tak zwanym sidebarze są kategorie, podobne wpisy lub na przykład najciekawsze artykuły. Ale jeżeli użytkownik czyta dosyć długi artykuł i zjeżdża scrollem właśnie na sam dół, wtedy już tego sidebaru nie widać, nie widać, co jest z boku, on nie ma tych opcji. I jeżeli nie ma w czasie, w ciągu tego czytania artykułu, on nie znalazł żadnego innego linku do innej podstrony lub na samym końcu właśnie ani nie ma funkcji podobne wpisy, ani opcji do przejścia do kolejnego wpisu. Wtedy bardzo często zdarza się tak, że użytkownik po prostu opuści naszą stronę. Piątym punktem jest czas ładowania strony, to znaczy za szybkie ładowanie strony uznaje się, gdy strona ładuje się w sekundę, półtora sekundy. Jeżeli czas ładowania wynosi pięć sześć sekund, w najgorszym wypadku na przykład dziesięć sekund, to wtedy potencjalny użytkownik prawdopodobnie opuści stronę. Nawet nie chodzi o to, że strona się w ogóle nie załaduje, tylko po prostu będą się ładowały jej poszczególne elementy i użytkownik będzie już na stronie kilka sekund, a nadal nie załadują się wszystkie funkcje, z których może korzystać na danej stronie i wtedy prawdopodobnie ją opuści. Szóstym punktem jest treść, czyli jeżeli wszystkie inne podpunkty właśnie, które tutaj zawarłem, się nie sprawdzą, czyli wszystkie, z wszystkimi będzie wszystko ok, właśnie w tym miejscu trzeba szukać rozwiązania problemu. Jeżeli właśnie mamy bardzo słabą treść na blogu, czyli wpisy są po prostu nudne, użytkownik po przeczytaniu kilku zdań prawdopodobnie opuści naszym, naszą stronę. Siódmym punktem są błędy S E O, czyli złe otagowanie lub złe pozycjonowanie naszego bloga. Niekiedy na przykład ja mogę podać na przykładzie swojego bloga Zarabianie w sieci. Mam wpis, w którym w tytule jest efekt synergiczny. Jest fraza, są, są dwa słowa, które składają się na frazę efekt synergiczny. I teraz ja zauważam właśnie, ten wpis jest w, w top dziesięć w Google na frazę efekt synergiczny. No i na przykład ja widzę to, że osoby, które szukają y, informacji o efekcie synergicznym, to są osoby, które są zainteresowane fizyką lub na przykład uczniowie czy studenci, którzy rozwiązują zadanie y, domowe, które ma y, związek z efektem synergicznym. I jeżeli oni wchodzą z tego top dziesięć, przypadkiem trafiają na mój blog, to ja po prostu widzę to, że y, to jest błąd, błąd y, optymalizacji i taki użytkownik po prostu wychodzi, bo on szuka czegoś y, całkowicie innego niż serwuje mu mój blog. Ósmym punktem jest złe ustawienie Analytics, czyli y, może zdarzyć się też taka sytuacja, że mamy po prostu zainstalowany kod śledzenia tylko na głównej stronie, a nie na podstronach i wtedy jeżeli y, główny ruch jest kierowany na naszą właśnie główną stronę, czyli nasza główna strona jest wysoko w Google na daną frazę, bądź reklamujemy właśnie tylko główną stronę, po prostu użytkownik może przechodzić na inne podpunkty, na inne podstrony naszego bloga, ale my po prostu tego nie zobaczymy. Dziewiątym punktem jest zachowanie użytkownika. Tutaj ten dziewiąty punkt będzie miał znaczenie tylko przy niskiej oglądalności bloga, czyli przykładowo jeżeli blog jest odwiedzany kilkadziesiąt, kilkaset razy dziennie, on już nie będzie miał wpływu, ale na przykład jeżeli blog jest odwiedzany dziesięć, przez dziesięć osób dziennie, takie zachowanie może mieć wpływ i tutaj Chodzi mi o to, że na przykład niektórzy użytkownicy znajdują fajną stronę, ale nie mają w tej chwili czasu i przykładowo zapisują ją do zakładek bądź do kanału R S S i po prostu ją wyłączają i wtedy to będzie miało y, wpływ na współczynnik odrzuceń, ale tak jak mówię, ten punkt y, będzie miał wpływ tylko przy bardzo niskiej oglądalności bloga. Przy większych liczbach to już się po prostu zatraci. I ostatnim punktem, y, dziesiątym jest wprowadzanie w błąd, czyli tutaj już jest y, wina administratora bądź właściciela danego bloga, który na przykład reklamuje go na innych stronach bądź za pomocą płatnej reklamy i y, reklamuje go czymś, czego tak naprawdę nie ma na jego stronie, czyli na przykład może być, y, oferuje jakieś bardzo ciekawe rozwiązania bądź programy, dany użytkownik wchodzi na stronę i widzi, że tego na tej stronie nie znajdzie. Y, Mam nadzieję, że tutaj wszystko jest zrozumiałe i, i warto popracować nad każdym z tych dziesięciu punktów po to, aby właśnie zmniejszyć swój współczynnik odrzuceń, który ma potem duże przełożenie na, na wyniki naszej strony internetowej w statystykach Google. Dzięki, cześć.